We współczesnym świecie wiele osób traci poczucie sensu życia. Wynika to głównie z powszechnej promocji egoistycznych celów. Z jednej strony człowiek słusznie chce być wielki, bo jesteśmy stworzeni na obraz przewspaniałego Pana Boga. Ale niestety powszechnie rozumie się tę wielkość dokładnie odwrotnie. Jak mówi Bóg człowiek Jezus Chrystus, to bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Niestety, także jako osoby wierzące, najczęściej redukujemy cel życia do umiarkowanego korzystania z przyjemności doczesnych, a przed tym przestrzega apostoł w słowach: jeżeli tylko w tym życiu w Chrystusie nadzieję pokładamy, jesteśmy bardziej od wszystkich ludzi godni politowania. W ten sposób pozbawiamy się nadziei i pociechy Ducha Świętego, o czym pisze apostoł. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Koniec cytatu. To niedorzeczne i dramatyczne ukierunkowanie na szukanie egoistycznego zadowolenia stało się tak powszechne, że chyba potrzeba duchowej terapii wstrząsowej. Taką właśnie pomoc Ducha Świętego możemy dostrzec wśród współczesnych znaków czasu, jak wydarzenia eucharystyczne w Sokółce i Legnicy, gdzie w konsekrowanej hostii stwierdza się obecność żywych tkanek ludzkiego serca w stanie agonii, skrajnego cierpienia fizycznego, psychicznego i duchowego. Takim wielkim duchowym wstrząsem jest też orędzie z Fatimy, będące testamentem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, który doświadczył cudownego ocalenia w zamachu przez Matkę Bożą Fatimską. W sercu jej orędzi jest wezwanie: ze wszystkiego, co możecie, składajcie Bogu ofiarę, a święte dzieci, Hiacynta i Franciszek, tak bardzo przejęły się tym wezwaniem, że dosłownie ustawicznie szukały okazji do składania ofiar, jak na przykład post. I wystarczyły dwa lata, aby królowa Różańca Świętego mogła je zabrać do nieba.
Innymi wielkimi znakami czasu, wzywającymi nas do wejścia na drogę ofiary, są święci ojciec Charbel i ojciec Pio. Porywającym wzorem jest też ojciec Bernard z Wąbrzeźna, który jako mnich wiódł życie podobne do świętego ojca Charbela, ale już w dwudziestym ósmym roku życia, wyniszczony ofiarną miłością, uleciał do Pana. Na wskroś eucharystyczny i maryjny, wielki asceta, który z niesłychaną gorliwością troszczył się o zachowanie reguły zakonnej, jak czytamy w biografii, a to starał się osiągnąć bądź żarliwszymi zachęceniami braci, bądź też częstym wpływem zwierzchników. Zgotował sobie zawiść wielu i z tej to przyczyny dużo niewinnych przecierpiał. Nie użalał się na wyrządzoną sobie krzywdę, ba, nawet zwykł był prosić o przebaczenie ze strony zazdrośników, którzy go obrazili, schylając się do ich stóp. Koniec cytatu. Wstrząsające jest to, nieprawdaż, że prosił o przebaczenie winowajców. Zasłynął też z cudów. Zachował się dokument podpisany przez burmistrza miasta i notariusza o tym, że w czasie zarazy w tysiąc sześćset dwudziestym roku ojciec Bernard ukazał się na niebie. Mieszkańcy udali się do jego grobu, a zaraza odstąpiła. Nasuwa się oczywisty wniosek, że Pan Bóg niejako przymusił mieszkańców miasta do publicznego kultu. Zatem są podstawy, aby przyjąć, że był to akt kanonizacji, gdyż w przypadku aktu beatyfikacji jest przewidziana możliwość kultu, a obowiązek kultu jest przypisany papieskiemu aktowi kanonizacji. Przez wieki ukuło się też o nim powiedzenie: chcesz cudu? Idź do Bernarda. Warto więc się z nim zaprzyjaźnić. Niepokalane serce Maryi, Królowej Różańca Świętego, oddajemy się Tobie.